Witam, dzisiaj przedstawiam Wam Volvo X C siedemdziesiąt z dwa tysiące drugiego roku. Końcówka dwa tysiące drugiego roku. Silnik benzynowy o mocy dwustu koni. Skrzynia automatyczna. Stan, jak widać, jak na, te, na ten rok jest całkiem niezły. Damy jeszcze raz. Elektryczne fotele, pamięć lusterek, składane lusterka, tempomat sprawny, fotele też sprawne, radio sterowo-, ster-, sterowane z pilota, skrzynia automatyczna z możliwością przełączenia biegów manualnie, tryb zimowy. Auto nie jest picowane do sprzedaży, jak widać, jeszcze nie, nie posprzątane. Czekajcie, się pokażę. Tutaj tak to się prezentuje. Tutaj chyba nie pokażę. No. Patrzymy sobie następny. Sobie z tyłu. Szyberdach. Tutaj lampki mamy z tyłu jeszcze. No, przechodzimy dalej.
Mamy zmieniarkę płyt. Pod spodem mamy tutaj dekoder telewizji. Tylko niestety trzeba coś dokupić, by działało D V B T dwa. Proszę bardzo. A jeszcze tak wam pokażę tutaj. Co my tutaj mamy? Tu jakąś blokadkę. Akumulator mamy tutaj, a tutaj siedzi prawdopodobnie, nie wiem czy nie subwoofer z tyłu od radia oraz koło zapasowe. Tu widać koło zapasowe, proszę. Dobra, zamykamy. Jakieś dodatkowe akcesoria, które tam też zostawię z samochodem. Hak holowniczy, dobra. Zamykamy. O, jeszcze tutaj raz zobaczymy. Dobra, idziemy teraz na drugą stronę. Do auta posiadam jeszcze dodatkowy komplet kół siedemnastek letnich. Mhm. Idziemy sobie tutaj. Tu i tak samo elektryka fotela dla pasażera. Uwaga, pokażę z tej strony, jak to wygląda. Tutaj nie widać do końca, nie widać. Pozakładałem, żeby nie, nie niszczyć skór. Wiadomo, wsiadając i wysiadając, to się wszystko niszczy. I tak, piloty są sprawne. Od radia właśnie, od zmiany kanałów, czy tam właśnie opcji. Tutaj mamy jeszcze w schoweczku mamy papiery, czy papiery, no. Oryginalne Volvo. Auto zostało sprowadzone w dwudziestym roku. Są jakieś tam dodatkowe pierdoły. Było sprowadzone ze Szwecji, z tego co wiadomo. Z tego co mówił mi właściciel poprzedni. Dobra, zaraz. No, przechodzimy pod maskę. Z takich pierwszych rzeczy, które rzucają się w oczy, to już nie przeze mnie została zmieniana pompa hydrauliczna kierownicza oraz górna poduszka, jak widać, silnika.
Ja jeszcze wymieniłem za swojej kadencji dwie poduszki hydrołożyskowane silnika oraz tłumnik końcowy. Z mojej jazdy zauważyłem, że nie, uby, nie ubywa płynu chłodniczego, nie ubywa oleju. Auto nie dymi na żadne barwy. W ogóle nie dymi. Nie wiem, czy to będzie widać. Sobie zobaczcie. Tu miska. Ojej. Tu mamy skrzynię. A tam nie wiem, czy widać w oddali. W oddali jest katalizator. Katalizator oryginalny. Tylko był w jednym miejscu tak chefnięty. Podejrzewam, że jakaś dziurka mogła się zrobić. Progi, nie wiem, czy widać. Progi, wszystko jest na swoim miejscu. Oj, tutaj mamy ten katalizator. Auto jest prywatne. Nie kupione jest. No kupione jest dla siebie. No i jeszcze z takich wad, o których mówiłem, to no wiadomo, jakieś ryski tam gdzieś się znajdą. Tutaj ten jest element do naprawy. Dalej purchelki. Purchelki są na tej listwie aluminiowej. Tutaj mamy purchelki na błotniku lewym. To mówię, to nie wpływa na, na jazdę. No i właśnie z takich rzeczy to tak. Tu jest widoczna ryska. I tu jest takie ryski. Miałem to spolerować albo coś z tym zrobić, ale w sumie to nie przeszkadza mi w jeździe. Jeszcze zrobię filmik z jazdy. Ustawiamy sobie fotel. Oczywiście pochyły. Tu mój w jednym i drugim fotelu pochyły działają. Wsiadamy do samochodu. Kurde, jak to się składało te... A, dobra. Składanie działa tutaj. No, przepraszam, muszę chyba przekręcić stacyjkę. Zaraz uciekam, bo praca mnie goni.
Dobra, i tak, yy, klucz mamy jeden z pilotem. Otwieranie, zamykanie i otwieranie klapy z tyłu. No, tak to wygląda. Eee, dobra, teraz wciśniemy. No. No i tak. Wciskamy z powrotem. Ok. Tak, klimatyzacja sprawna, dobrze chłodzi. Yy, ogrzewanie też dobrze działa. Mamy nagłośnienie. Tam jakieś podobno, że super nagłośnienie. A, jeszcze tak, yy, yy, hałasuje lekko lewy głosik. Nie wiem, który, czy jest jeden, czy jest dwa. Także coś tam hałasuje właśnie, jak jest yy, nisko podgłoszone, a jak się głosi słucha, to nic nie słychać. Stwierdziłem, że też tego nie będę robił. Mm. No i tu jeszcze na zegarach opowiem Wam o błędach. Już to widać. No jest taki S R S Air Bag Serve Snarast. Jest taki błąd. Ja, słuchajcie, byłem w serwisie Volvo. No oni powiedzieli, że tam jest jakiś chip w zegarach, który trzeba wymienić. I tam jest podobno, że koszt, no tak mi powiedzieli, że naprawa właśnie tego błędu to jest czterysta złotych. Miałem to zrobić, mówię, to mi też nie przeszkadza. Kasujemy. No i w zasadzie to się nie wyświetla. No, kontrolka poduszek się nie pali, a więc to też jest chyba w porządku, tak? Dobra, zakończamy wideo, idę do pracy. Wrócę, to się przejedziemy samochodem. No tu macie jeszcze monitor z nawigacją. Mamy tak, tempomat sprawny. Telefon nie testowałem, bo nie był mi potrzebny, ale no prawdopodobnie nie działa. Ale tutaj mamy, jeszcze w podłokietniku mamy mamy telefon. A jeszcze mamy dla osób, które tam parę groszy zawsze zostaje, jest taki, taki element na, na drobne. Dobra. Wyłączamy. I idziemy. To dzięki. Do następnego wideo. Siema, dziś oglądamy ostatnie wideo prezentujące to auto. Otwieramy samochód.
Jak widzieliście, przesunął się trochę fotel, ale yy, teraz go przestawiałem wcześniej inaczej i on, on jeszcze się inaczej przestawia właśnie do wejścia do samochodu, właśnie po dłuższym postoju, bo ten fotel się ustawia tak, żeby yy, łatwiej było wsiąść. No akurat teraz poszedł tylko trochę, bo już dwa razy otwierałem to auto, za trzecim razem jakby już to już nie weszło. No ale to nie ma dużego znaczenia. W każdym razie sobie jeszcze przestawimy. Dobra. Wsiadamy do auta. Wziąłem sobie statyw. I tak, słuchajcie. Już wam powiem taką ciekawostkę. O, chwilę, jeszcze przestawię troszeczkę statyw, żeby było równo. Żeby było fajnie. Dobra, o kurde, coś tu się nie działa tutaj. Tak jak potrzeba. No to musimy dać chyba na równo. Okej. Dobra. I tak, mamy tutaj po lewej stronie fotela guziki od pamięci lusterek. Właśnie tam trzy, trzy ustawienia jakby są. Się nie wraca. Dobra, przekręcimy stacyjkę, bo chyba prądu nie ma. Dobra, jeszcze raz przestawimy. Aha. Przestawia nam się lusterko z powrotem. No i dobra. Jak widzicie, jak to tam wygląda w tym momencie. Troszeczkę mam chyba za wysoko jeszcze statyw. No dobra, no w każdym bądź razie tu mamy te wszystkie ustawienia. Robimy trochę cieplejsze powietrze. Nie wiem, czy tak w ogóle można jeździć z takim statywem. A, tu mamy nawigację. Odpalamy samochód. Mamy odpalony. Kurde, jakiś duży ten statyw. No dobra. On taki był. A, tu, tu już go obniżymy odrobinę. Po co on być taki wysoki? I tak, tempomaty, wszystko, prawda, działa. W sumie nie będę go trzymał, tylko będę trzymał tu telefon tak troszeczkę wyżej, bo chcę właśnie was tutaj pokazać, jak to mniej więcej wygląda na, na tych zegarach, prawda.
Mamy wsteczny, jak widać. Ruszamy. Jestem świeżo po robocie. Mam pokazać też takie ostatnie wideo. Tak się rusza, bo na statywie jest. Ten błąd się świeci, ale mówię, no żadne inne pozostałe błędy się nie palą. Ten błąd coś oznacza, że coś tam się nie łączy z, z licznikiem. I dlatego się wyświetla, prawda, ten błąd. No bo wyjedziemy na asfalt, to trochę tam się poprawi. Buja się, bo jedziemy taką drogą polną, można powiedzieć. No, trochę musi się pobujać. No i zobaczycie generalnie już takie sklejone wideo. Ja tam też nie jestem profesjonalistą, nie robię tego na co dzień. To to jakiś wariat jedzie na postojówkach. Tak, pokazać wam samochód tak dokładnie, żebyście nie musieli oglądać tego auta pięćdziesiąt razy. No, takie mniej więcej wady, te, które znam, to wam przedstawiam, a, a resztę to wiadomo. No. Wiadomo, to jest auto takie bardziej ekskluzywne i wydaje mi się, no, no to jest w końcu Volvo. To nie jest jakiś tam Fiat, czy jakaś Alfa, czy, czy Ford. Też uważam, że generalnie są zadbane modele i te niezadbane, które, prawda, no wiadomo, jak kupi się jakiegoś parcha, to będzie się grzebało w nim na okrągło. A jak się kupi takie auto, trochę wiadomo, to, to trochę za więcej. No wiadomo, no też nie mówię, to jest auto idealne, ale no wydaje mi się, że za tą cenę to, to wcale nie jest to auto tak, tak złe. No. Generalnie się zagrzejemy silnik, zobaczcie, to jest na zagrzaniu. Widzimy, już prawie się rozgrzał.
Już się robi przyjemnie ciepło, ale jak jest właśnie gorąco, to się zrobi przyjemnie chłodno. Naprawdę chłodzenie w tym aucie jest bardzo na wysokim poziomie. Domyślam się, że można kupić takie Volvo taniej, ale tak, klimatyzacja niesprawna, yy, błędów ma cała masa, a tutaj macie jednak tych błędów. Tak jakby się rozglądać tam w skrzynię, tak jak się przełącza biegi, to tam lekko czuć, że tam wchodzi. No nie ma tak, że nie ma całkowicie yy, nic nie czuć. Lepiej wchodzą biegi właśnie na, na zimnym. W sensie te tutaj na dźwigni. A tak wydaje mi się, że zmienia biegi całkiem nieźle, jak na tak stare auto, tak? Generalnie skrzynia automatyczna, z tego co mi y, przekazywał poprzedni właściciel, by, była y, naprawiana około, no teraz około trzech lat temu. Zresztą no nie jest auto wyścigowe, generalnie inaczej będzie jeździł manual, tak? Manualna skrzynia automatyczna, inaczej automat, ale powiem wam, że y, jak się już leci po trasie tym autem, tym Volvo, wciskamy pedał w podłogę i kurde, auto idzie. No. Prędkości no zakazane osiąga, tak. <laughs> Dobra. Dobra. Jeszcze tak zwolnimy, bo już to, trochę się nagrzało auto. Dobra, czekamy aż przejadą samochody. Tu mamy samochody. I generalnie wracamy na bazę. Bo jeszcze jeden jedzie. I ruszamy. I generalnie auto jest super bezpieczne. No. Nieraz właśnie oglądałem crash testy z udziałem Volvo i innych aut, to, no to Volvo no, jest naprawdę mocnym autem. Zresztą gdzie to porównywać, nawet grubość drzwi do jakiegoś tam Fiata czy, czy jakiegoś innego dziada. No chcę wam przedstawić to auto z jak najlepszej strony. No, wydaje mi się, że wa- warto jest je kupić. A generalnie, generalnie przyjdziecie na miejsce, to sam, określicie, czy warto, czy nie warto. No, no moim zdaniem warto. No, cena jest do jakiejś tam, wiadomo, negocjacji. Też nie będę, wiadomo, opuszczał nie wiadomo ile, bo mówię, no auto też nie nabyłem za zero złotych, tak?
No, skręcamy i zakończamy wideo. No i dobra, dzięki za obejrzenie tego całego filmu. Będzie trochę trwał. W takiej właśnie prezentacji tego samochodu, tego modelu. No i zapraszam generalnie do przyjazdu, przejechania się, nie wiem, ponegocjowania ze mną. No do zakupu generalnie. Cześć! Czołem, pozdrawiam.
Z naszych dawnych lat, kiedyś zakochani tak, gdzieś mieliśmy cały świat. Bo taka miłość zdarza się tylko jeden raz, tylko jeden raz. Daj szczęście po prostu tak. Na każdego przyjdzie kolej, by zakochać się, by zakochać się. Nie szukaj na siłę, bo ona cię znajdzie, czy chcesz, czy nie.